Okej, mój kolejny zakup do ogródka i to duża paczka dzisiaj przyjechała. E, mamy co? siedemnasty, osiemnasty lipiec i mam zamówione drzewka. Jakie drzewka? Może zgadnijcie. Mam w tej chwili jedno, mam um, bez, biały bez zamówiony i teraz zamówiłam sobie dwa bezy, ale fioletowe, żeby poszły po lewej stronie ogródka. Zaraz Wam pokażę, gdzie będę wsadzać w ogródku. E, i otwieramy. Ale to jest zamówione, one są z innej szkółki, e, z innej szkółki e, roślin i drzewek, niżeli tamten. E, cenę zaraz sprawdzę, ile zapłaciłam za nie. Jeśli nie będzie miał żadnych kwiatków ten bez, bo one tylko mają w kwietniu, ale to nic, zobaczymy na za rok, tak, tak mi się zdaje, więc otwieramy. Uuu. Ok, tak to wygląda. Tutaj mamy dokumenty dołączone. Napisane, że to są moje dokumenty w kopercie. I ona jest tutaj w donicy. I dwie są oczywiście. Rozpakowana. I teraz druga. Na oku już widać, że one są dużo większe niż tamte, co zamówiłam, tą jedną białą, co już mam w ogródku. Ok, jeżeli chodzi o cenę, to y, trzy litry miała jedna taka donica i y, szesnaście funtów za jedno, bo jak widzicie kupiłam dwa. Czyli zapłaciłam trzydzieści dwa, szesnaście za jedną, y, za jeden taki bez, no i dostawa kosztowała mnie osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli zapłaciłam czterdzieści dziewięćdziesiąt dziewięć za dwie z dostawą, y, szesnaście za jedną. Więc y, powiem wam, że trzy litry właśnie donica nie jest zła, jest naprawdę bardzo okaźna. Y, bardzo okaźny ten bez i wysoki. No naprawdę, nie można narzekać. Także mam nadzieję, że się pięknie przyjmie. E, tutaj właśnie, tutaj właśnie piszę, skąd zamówiłam, jak ktoś chce. I mają tutaj stronę na internecie. To jest z Kentu. No, trochę daleko ode mnie, dlatego tak długo pewnie szła. I jest tutaj strona internetowa też. Nie wiem, czy dobrze widać. Czy lepiej widać?
Może teraz widzicie lepiej. Ok, mam tutaj instrukcję, jak tutaj musimy sadzić ten bez. I piszę tutaj, że trzeba... Za-, wszystko będzie zależało, um, jak dobrze wasz bez będzie się tutaj zachowywać w waszym ogródku. Zależy wszystko od tego, jak będzie się o niego, jak o niego zadbacie. Bardzo ważna jest pozycja, czyli pozycja słoneczna. E, powinno być wystarczająco duży dół wykopać, e, w którym e, musicie dodać e, fertilizer. Em, najlepiej jakiegoś em, dać em, rozczynnika jak manure, e, żeby właśnie wspomóc te korzenie. E, dół musi być wystarczająco duży, wykopany, żeby one się dobrze rozwijały, miały miejsce. E, miejsce musi być słoneczne, musi być nawożony e, i po prostu podlewany. Bardzo najważniejsze jest, żeby był podlewany wystarczająco w pierwszym roku właśnie wzrostu. Także to są bardzo ważne wskazówki tutaj. Podzielili się z nami. Jak zadbacie, tak będziecie mieli. Ja do sprzątania, więc to są nasze bezy nowe. Nowe do kolekcji, gdzie będziemy je e, sadzić, miejscówkę.
Pokażę wam w ogródku.
Powiem wam, jestem bardzo zadowolona z tego koł-, siedzenia tutaj. Więc jesteśmy w ogródku. E, kilka zmian jest, bo musiałam przesadzić kilka kwiatów tutaj. Tutaj mamy hortensję i rabatka i przy tej le-, po lewej stronie rabatce będę sadzić dwa bezy. Żeby tutaj był bez, bez tam i tam bez. Trochę tutaj zieleni i drzewek. Powinna być w miejscu słonecznym, więc e, ta miejscówka nie jest najbardziej słoneczna w moim ogródku, ale myślę, że tutaj i tutaj będzie ok, tylko troszeczkę e, tutaj wystawię bardziej bliżej e, środka ogródka, raczej niżeli tam przy samym płocie i będzie słońce ładnie dochodzić. Więc myślę, że tutaj gdzieś i tutaj. A to będą takie inne kwiatki, rabatki zmieniane. Tutaj mam nową rabatkę i to jest moja pierwsza trawa, wam powiem. I pięknie się tutaj prezentuje. Naprawdę fajnie, bo już w tym roku ma takie e, końcówki. Coś zdziwiło mnie troszkę i pięknie na wietrze wygląda. I tutaj mam świeżo posadzone hortensje. I przy tych hortensjach, one są, się nazywają miś polarny, mam tutaj werbenę w tyle zasadzoną i jak widzicie pięknie, pięknie wygląda. I tutaj mamy y, właśnie bez biały. On wygląda takiej wielkości, jest troszkę mały, dużo mniejszy przyszedł niż tamty, z innego miejsca był kupiony, ale się ładnie przyjął, chociaż przesadzałam go dwa razy. Tutaj ma bardzo słoneczną pozycję i naprawdę fajnie wygląda. Więc to będzie biały I tam będziemy patrzeć fioletowy, fioletowy. Także tak będziemy sadzić. Za chwilę jak je wsadzę tutaj. I tak wyglądają nasze bzy przed sadzeniem. Ten może być ciutkę wyższy niż ten, chociaż nie, takie same są. Także tak wyglądają bez. Co mam teraz? Lipiec dwa tysiące dwudziesty czwarty. I będziemy wsadzać je po tej stronie płota, żebyśmy mieli trochę zielono tutaj. Także przed sadzeniem wyglądało tak, świeżo kupione. Ok, teraz będziemy sadzić i do sadzenia potrzebna nam e, właśnie gleba porządna i e, tutaj mamy taki chicken manure od kurczaków, e, wspomagacz gleby, także będziemy sadzić to i mamy oczywiście wodę. I już posadzona. Na razie wyglądają tak i jeszcze nie dorastają tutaj do tej części. Zobaczymy za jakiś czas, czy dojdą do tej części chociaż w tym roku. Ale będą, wiadomo, dosyć wysokie. Czyli na razie są pomiędzy hortensjami ogrodowymi. Są białe i różowe hortensje naprzeciwko. I mamy bez fioletowy.